Solita, regula solita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski pokój dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat. Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem. Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go duszo w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go duszo w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Solita, regula solita. Solita, regula solita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski pokój dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat.
Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem. Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Soita, Rahula Soita, Soita, Rahula Soita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski pokój dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat. Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem. Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w Głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Soita, Dracula, soita, soita, Dracula, soita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski pokój dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat. Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem. Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Soita, Dracula, soita, soita, Regula solita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski pokój, dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat. Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem. Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Soita, regula solita. Soita, regula solita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski Pokój dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat. Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem. Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Soita, Ragula soita, soita, Ragula soita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski pokój dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat. Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem.
Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Soita, Ragula soita, soita, Ragula soita. Anielski pokój z nieba spływa, cicho jak rosa na ziemię bladą. Wśród ludzkich trosk i walk codziennych przynosi światło, które nie gaśnie. Anielski pokój, dar od Boga, sercu strapionemu daje ukojenie. Płynie jak rzeka przez nocne cisze i koi ból, którego nie zna świat. Matko Boża, Królowo Pokoju, uproś nam łaskę cichego trwania, byśmy nieśli ten pokój w dłoniach, jak światło świecy wśród burz i mroku. Niech Twoi aniołowie czuwają nad domem, dziećmi i chorym ciałem. Niech pokój wstąpi w każde serce i pozostanie jak oddech nieba. Anielski pokój nie z tego świata, lecz serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków. Anielski pokój nie z tego świata, lecz z serca Boga, co kocha do końca. Przyjmij go, duszo, w milczeniu głębokim i trwaj w nim na wieki wieków.
Soita, Dracula soita.